Witajcie, moi drodzy, na 52. lekcji kursu świadomego podnoszenia naszej energii na wysokie wibracje i świadomego utrzymywania naszej energii na tych wysokich wibracjach. Po to, aby nam się łatwiej żyło, po to, abyśmy więcej rozumieli. Właśnie do tego jest niezbędna ta energia na tych wysokich wibracjach. Wtedy zupełnie inaczej przyjmujemy zdarzenia i wszystko to, co się wkoło nas dzieje. Zapraszam do zaczęcia kursu od wstępu. Odnajdziecie sobie wstęp w playlistach i przejść kolejno przez każdą lekcję. Najlepiej robić jedną lekcję dziennie, nie więcej. Można sobie robić przerwy. Każdy ma swój indywidualny czas na zrobienie tego kursu. Ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki nasz czas dla duszy. Kurs przygotowałam na podstawie książki Kelly Graya Praca z energią. Kochani, a dzisiaj lekcja 52. Kto z nas nie bujał w obłokach? Kto nie śnił na jawie? Przyznać się. Wszyscy, jako dzieci, pamiętacie, jak stworzyliśmy sobie w myślach swój świat. Jak jako dzieci potrafiliśmy tak odpłynąć, że było trzeba do nas podejść i nas dotknąć, żebyśmy się wybudzili z tego naszego snu na jawie. Byliśmy w bajkowych światach, posiadaliśmy wszystko to, czego pragnęliśmy. Napiszcie proszę w komentarzach, czy też tak na Was to działało. Mi, powiem szczerze, autorowi tej książki i mi do dzisiaj, wiem, że wielu osobom też zdarza się bujać w obłokach. Uwielbiam czasami usiąść, a w szczególności w środkach komunikacji, kiedy mam tam święty spokój. Usiadam, zamykam sobie oczy i jadę gdzie chcę. Przenoszę się w mojej głowie tam, gdzie pragnę. Widzę to, czego chcę, ale nie tylko w komunikacji. Zdarza się i w domu przed snem. Zamykam oczy i odlatuję do świata z moich marzeń. Kochani, wierzę, że takie bujanie w obłokach, takie sny na jawie są kluczem do rozbudzenia i rozwoju wewnętrznego widzenia pozazmysłowego, do rozbudzenia naszego trzeciego oka. To jest, kiedy marzymy w ten sposób, sprawiamy, że otwiera się to trzecie oko. Jest to przestrzeń w waszej anatomii energetycznej, dzięki której możecie Połączyć się z niebem, aniołami, przewodnikami, a nawet ze swoją tą zdolnością kreowania. To tam poprzez bujanie w obłokach, poprzez marzenia, tam się dostajemy i tam mówimy sobie, czego pragniemy. Czy było też tak, że w dzieciństwie zmyślałeś, zmyślałaś coś, jakieś historie niestworzone opowiadaliśmy i ktoś nas na przykład za to zgonił i zganiał i powiedział, no co ty wyprawiasz, przecież to nieprawda, nie bujaj w obłokach, zejdź na ziemię, po co ty tam lecisz, schodź na tą ziemię. I na dobrą sprawę takie bujanie w obłokach podczas kiedy ktoś nam przerywa i jeszcze przerywa z takim, wiecie, z takimi pretensjami, co my wyprawiamy, to gdzieś zostaje w nas zakorzenione, gdzieś zostaje w nas zakodowane, nie bujaj w obłokach. To są bujdy, co ty wyprawiasz? Zostaw, przecież tu masz ziemskie życie, schodź na ziemię. I czas, kochani, teraz odblokować się. Czas odblokować się i zrozumieć, że taki sen na jawie, to bujanie w obłokach, to są nasze cuda. To są nasze cuda. Od teraz jestem dorosłą, świadomą osobą. Pozwalam sobie bujać w obłokach. Pozwalam sobie marzyć, o czym pragnę. Pozwalam sobie przenosić się tam, gdzie chcę. Pozwalam sobie śnić na jawie. Sen na jawie to potężne narzędzie, które pozwala wkroczyć na najgłębszy poziom świadomości. Wzmocnić ten poziom i za chwilę pokazać nam się w naszej codzienności. Bo to, o czym marzymy, przenosimy się w ten stan, czujemy to wszystko, za chwilę zmaterializuje się w naszym życiu. Jedni potrzebują do tego tygodnia, jedni potrzebują do tego 10 minut, tak jak mi się to kiedyś udało z pracą. Panie Boże, zabierz mi tą pracę, bo już mam dosyć. Za 10 minut mnie zwolniono z pracy. Byłam przeszczęśliwym człowiekiem. Przez chwilę, <laughs> no oczywiście, ale to każdy ma swój czas na realizację swoich marzeń. I to im bardziej to czujemy, im bardziej w tym jesteśmy, tym szybciej to się zadziewa. I teraz staraj się jak najczęściej marzyć. Jak najczęściej. Marzyć. W marzeniach nie myślisz, że coś będzie, tylko wyobrażasz sobie siebie zdrową, sprawną, biegającą po trawie. I czujesz tą rosę pod stopami.
Twój umysł jest zdolny do tworzenia cudów. Pamiętaj, że cud jest zmianą postrzegania. Jest umiejętnością myślenia o najlepszym możliwym rozwoju sytuacji zamiast planowania porażki. Więc teraz, zamiast planować porażkę, co będzie gdy, to sobie po prostu mówimy tak, to jest ten cud, to właśnie wszystko się dzieje. Cud to chwila, kiedy podczas kłótni wyobrażasz sobie światło otaczające drugą osobę zamiast chęci walnięcia jej prosto między oczy. Każdy z nas potrafi tworzyć takie cuda. Ty też potrafisz tworzyć takie cuda. Jesteś ich wart, jesteś ich warta. Zróbmy to teraz. Wytwórzmy swoje cuda. Już wiecie, co trzeba zrobić. Wiecie, jak się wyciszyć. Wiecie, jak przyjąć gotową pozycję. To szybciutko. Przygotowanie do medytacji. Poproście myśli, żeby sobie pobiegały po głowie głęboko, spokojnie. Oddychajcie. Spokojnie i głęboko oddychajcie. Wasze ciało staje się coraz cięższe. Im głębszy wdech, tym głębszy wydech. Myśli jeszcze chwilę sobie biegają, jak takie dzieci w przedszkolu, na paluszkach i na piętach, na paluszkach i na piętach. I właśnie teraz zatrzymujemy myśli, prosimy, myśli stop, myśli stop. Stańcie z boku i popatrzcie na to, co teraz się będzie działo. Zrób sobie przestrzeń w głowie. Przenieś się do miejsca, które kochasz. To jest Twoje miejsce, Twoje ukochane miejsce. Tam, gdzie czujesz się błogo, spokojnie, to jest Twoje miejsce.
A teraz rozłóż ręce i powtarzaj za mną. Mam duchowe prawo do marzeń. Mam prawo i pozwalam sobie tworzyć moją rzeczywistość w myślach. Mój umysł jest medium cudów. I od dzisiaj pomagam mu się wyrazić. W moich marzeniach nie mam ograniczeń. Całe moje życie jest moim marzeniem. Dzięki moim marzeniom wzmacniam swoje połączenie z cudami. I teraz, kochani, marzcie, o czym pragniecie. Marzcie, o czym pragniecie tak długo, jak chcecie. Ja was zostawiam, bo to są wasze marzenia. Pamiętajcie, żeby na koniec, jak już skończycie, jak już poczujecie, że czas się położyć spać, bo nie wychodźcie z tego świata marzeń. Pozostańcie w tym świecie marzeń. Nie wychodźcie, tylko podziękujcie. Podziękujcie tym cudom, które właśnie dzieją się w waszym życiu. Nie wychodźcie z marzeń, zostańcie. A ja życzę cudowności. Podzielcie się w komentarzu. Co tam się dzieje? Dokąd was zabrały wasze marzenia? Przytulam, Magda.